Dzisiaj zrobimy nietypową recenzję, a mianowicie nie zrecenzujemy jednego zestawu, nie zrecenzujemy dwóch zestawów, ale zrecenzujemy aż trzy zestawy, którym główną rzeczą będzie chodziło o radiowozy Lego. Więc nie przedłużając, zaczynaj, zacznijmy tą otóż recenzję. Giga. Zestaw sześćdziesiąt tysięcy dwieście czterdzieści dwa. Pojedynek na aresztowanie na autostradzie. Ja to zwykle nazywam pojedynek na autostradzie. Jest to zestaw, który już pochodzi z dwa tysiące dwudziestego roku. Jest to też taki zestaw, który już bardziej pochodzi pod tą serię Lego City Adventures. Pod ten serial. I tak, znajdują się tutaj dwa pojazdy, jeden rabusia, drugi policjanta i taka przybudówka wraz z rybami i znakiem do pięćdziesięciu. Więc może zacznijmy od wozu policyjnego, dla których robię tą recenzję. Ta, jest to jest to pojazd policyjny, który nie przypomina ogólnie pojazdu policyjnego. Gdyż zobaczcie, ma tutaj taki wydech, znaczy takie, no silnik, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, bo nie znam się na samochodach. Jakiś spoiler. No i ogólnie tam sama nazwa wskazuje aresztowanie na autostradzie, więc tylko że problem w tym, że gdzie ma tutaj ten policjant, niestety nie, nie, nie pamiętam dla niego imienia, bo wiem, że to jest postać nazywana w serialu, ale jak ten policjant ma aresztować tego oto tutaj rabusia, skoro nie ma tylko jedno miejsce w samochodzie. No i to mi się ogólnie nie podoba, bo w tych radiowozach takie ogólnie przypominają jakieś wyścigówki, a nie przypominają normalnych, realistycznych pojazdów policyjnych. No i by można powiedzieć, że to jest Lego City, tam nie ma być realistycznie. No tylko że problem w tym, że w dwa tysiące dwunastym chyba roku wydano taki wóz policyjny, który ma dwa miejsca. No i przepraszam Lego, prawie dziesięć lat temu mogliście zrobić coś takiego, a teraz nie możecie. No wyjaśnijcie to mi, wyjaśnijcie to mi. Dobra, tak poza tym to ogólnie też taka ciekawostka, że tutaj, e, tutaj nie ma ogólnie rejestracji e, numeru zestawu, tylko jakiś tutaj D... A, ostrość. Kurde, że tutaj jest jakiś D trzy T T A jeden N. No i to jest ogólnie taka ciekawostka, bo tutaj nie ma żadnego numeru zestawu czy coś, więc nie wiem co ta, co ta rejestracja znaczy, pewnie coś w serialu Lego City Adventures było. Ja niestety nie oglądałem, więc się nie wypowiem. A teraz może przejdźmy do wozu rabusia, który już mi się podoba.
I tak, ogólnie ma tutaj fajną naklejkę tego jakiegoś bulldoga czy coś. Ma tutaj taki zderzak i ogólnie nie ma rejestracji, więc podejrzewam, że o to się toczy ten y, pościg za nim, a nie o te tutaj pieniądze, czy tam złoto. I co ciekawe, tutaj użyto starszej wersji opon. <clears throat> A tutaj jest taka nieco nowsza, więc tak trochę to dziwnie wygląda. Znaczy tak trochę niezrozumiałe, chociaż w sumie bardziej pasują te starsze opony. Dobra, tutaj tak wygląda, tutaj pewnie są jakieś tłoki i światła. I tutaj jest ogólnie miejsce, na co to było? A, na złoto i sto dolarów legowych. Pewnie od, yy, i ogólnie w sumie sam sejfik, sejfik wygląda nawet całkiem zacnie. Chociaż w sumie to jest safe jak safe. Dobra, tutaj ogólnie może wyciągnę tego rabusia i pokażę wam, jak wygląda to w środku. Tak oto. Hmm, prezentuje się jak normalne auto Lego. Nic nowego. I w sumie mniej więcej tak się prezentują dwa wozy policyjne i jeszcze można by przejść do tej oto przybudówki. Zapisałem pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, chociaż to jest aresztowanie na autostradzie, więc powyżej pięćdziesięciu kilometrów raczej to tam można jechać. Jest tutaj główne miejsce, żeby tutaj wjechał ten samochód i się zatrzymał. Tak wiem, brakuje tutaj drugiego elementu, takiego yy, szarego, ale niestety nie mogłem skompletować tego. Nie wiem, gdzieś mi to zniknęło. Ale jakoś to chyba nie zmienia faktu, że sama bawialność tego zestawu jest jeszcze zachowana. No, więc mniej więcej tak się prezentuje dwa pojazdy. To teraz może przejdźmy dokładniej do minifigurek. Tak się oto prezentują dwie minifigurki w tym zestawie. I tak, pierwszy może zaczniemy od tego policjanta, niestety nie kojarzę, nie pamiętam tego imienia. Chyba on się nazywał Chase czy coś. E, dobra, ogólnie tak prezentuje się nadruk na, na nim. Ma, ma taką kamizelkę policyjną. E, niestety oba, obie figurki nie mają nadruków na nóżkach. Tak się oto prezentuje dwustronna twarzyczka tej minifigurki. No, krzaczaste ma ogólnie te brwi i włosy, takie krzaczaste. Całkiem nawet ładnie prezentuje się ta figurka. Dałem jej kajdanki, niestety nie pamiętam, czy yy, dostała ta figurka jakieś tam atrybuty, ale chyba takie kajdanki to pewnie były. Teraz kolejny, i akurat jego imię pamiętam, to jest Vito.
Nie mylić z wiadomo jakim witem. Tak, ogólnie ta figurka prezentuje się naprawdę znacznie, jak jakiś, nie wiem, mafiozo czy coś. Ma taki też fajny tutaj krawacik przestępczy, więc widać, że to jest jakaś gruba szycha. Włosy takie ulizane. I jeszcze tutaj ma taką oto dwustronną maskę. Tak, szkoda, że ostrości nie łapiesz. I w sumie tak się prezentują figurki. No i tak sam zestaw yy, ogólnie oceniłbym na sześć na dziesięć. Niestety tego radiowozu wam, niestety ten radiowóz trochę obniża ocenę. Jest to też jeden z trzech zestawów, które dzisiaj zrecenzujemy. I zarazem ogólnie jakbym miał ocenić wóz policyjny, bo głównie tutaj chodzi o wóz policyjny, bo tutaj będą też skale wozów policyjnych. Więc tak, sam zestaw otrzymuje ode mnie ocenę sześć na dziesięć, zaś sam wóz policyjny cztery na dziesięć, niestety. Tak nisko oceniłem. Więc cóż, teraz może przejdźmy do następnego zestawu. Następnym zestawem, jaki dzisiaj zrecenzujemy, jest zestaw sześćdziesiąt tysięcy dwieście siedemdziesiąt trzy z serii, nie wiem, Special Police, tak to się nazywało. Ogólnie to jest dosyć ciekawa, interesująca seria, gdyż tych ogólnie zestawów nie było generalnie w katalogu. I ja posiadam taki jeden zestaw. Yy, w Lidlu go kupiłem, więc nie wiem, nie jest to jakiś wielce specjalny zestaw, jakiś rzadko dostępny, ale jednak, cóż, ogólnie ten zestaw prezentuje się tak, znaczy wóz policyjny, tak, bo tutaj są dwa pojazdy. Jedno takie duże wiertło i taki wóz policyjny. No, ogólnie tak wyglądała kolorystyka tych wozów policyjnych, taka y, ciemno-niebieska, można by powiedzieć, że granatowa. Koła prezentują się tak. I jest to akurat najlepszy zestaw z tej oto recenzji, gdyż najbardziej przypomina takiego standardowy wóz policyjny. Tylko że oczywiście wiadomo, on nie posiada dwóch siedzeń, co mi bardzo nie odpowiada. Yy, ale za to tutaj posiada, nie wiem, może by powiedzieć, że to jest bagażnik czy coś. I tak, ogólnie ten zestaw, ogólnie ten sam pojazd wygląda bardzo ładnie nawet. Bardzo ładnie, gdyż nie ma tutaj zbyt, zbyt przesadzonych rzeczy. Tylko normalny wóz policyjny, tylko właśnie boli fakt, że nie ma tych, tego drugiego siedzenia. Figurka prezentuje się mniej więcej tak. Oczywiście do figurek przejdziemy później, ale tak chcę pokazać, że głównie tutaj byli to jacyś agenci czy coś. Tak, znaczy jacyś agenci policyjni. No, jacyś specjalni. No i tak mniej więcej prezentuje się wóz. W środku nie ma nic specjalnego. Jest to zdecydowanie dla mnie najlepszy zestaw, najlepszy ten wóz policyjny z tego zestawienia.
Następnym jest takie oto wiertło, jest to szczerze jeden z moich ulubionych pojazdów, jakie posiadam. Takie, ono jest takie nieoczywiste. No. I najlepsze jest to, że to nie jest jakiś pojazd górniczy czy coś. To jest normalny pojazd do y, napadania na banki czy coś, bo tutaj znajduje się taki safe, w którym znajduje się złoto. I tak, ten oto wiertło obraca się mniej więcej po tym, jak za pomocą tego wichajstra tak oto kręcimy. No, nie podoba mi się to, że nie, że tutaj właśnie to różni, bo tutaj jest, jest głównie zachowana kolorystyka czerwona, czarna i szara. A tutaj jest jakiś taki beż, no. I ogólnie ten tył wygląda taki zbyt kolorowo. Samo miejsce tej kierowcy też prezentuje się niczemu sobie. Eh, takie normalne tam miejsce do siedzenia. Jeszcze tutaj można powiedzieć, że tu jest jakiś silnik czy coś, albo gdzieś tutaj jest schowany. No i ogólnie sam pojazd wygląda naprawdę świetnie. No i co jak co, ale to jest jeden z lepszych pojazdów ogólnie rabusiów. Więc trzeba naprawdę mu przyznać dużo racji. Więc może teraz przejdźmy do omawiania minifigurek. Figurki prezentują się tak. Też nie mają żadnych nadruków na nóżkach. I tak, może zacznijmy od tego oto policjanta. I o dziwo, ten facet wygląda na jakiegoś po pięćdziesiątce albo nawet przy, yy, przy sześćdziesiątce. A tutaj kurde jakiś tutaj uzbrojony, zajmuje się gonieniem jakichś nie wiadomo jakichś przestępców. No i ma noktowizor, czyli jeden z moich ulubionych nawet elementów LEGO. Tutaj ma kajdanki, oczywiście wiadomo, typowy atrybut policjanta. No i ogólnie sam prezentuje się bardzo ciekawie. Następnie mamy takiego oto rabusia i ogólnie bardzo ma fajny nadruk na torsie. I ma dwustronną twarzyczkę, która również jak u Wita ma taką maskę na oczach. No. I ogólnie same dwie minifigurki prezentują się fajnie. Więc tak, radiowozowi przyznaję ocenę sześć na dziesięć. Zaś zestawowi przyznaję ocenę osiem na dziesięć, gdyż jest to naprawdę, naprawdę bardzo świetny zestaw. No, tylko że trochę dziwny i nie wiem, czy jest jeszcze tak ogólnie dostępny, więc... Znaczy on był kupiony w dwa tysiące dwudziestym, więc raczej już nie jest dostępny, więc... Cóż, nie przedłużając, zacznijmy, teraz możemy przejść do ostatniego zestawu w tym odcinku i ostatniego radiowozu, bo będzie tylko sam radiowóz.
Już, <clears throat> już ostatnim zestawem będzie zestaw sześćdziesiąt tysięcy trzysta dwanaście. Jest to już teraz naprawdę taki prosty wóz policyjny. I jest on akurat idealny, podobny do swojego poprzednika, yy, czyli tego pierwszego zestawu, co recenzowałem. I cóż, on oczywiście ma tutaj ten taki yy, silnik, ma tutaj takie i ogólnie ma dosyć taki teren yy, nowy przód z tym akurat, yy, żeby się nie obijało. Niestety nie ma żadnej rejestracji. I tutaj ogólnie, co ciekawe, jest tutaj pewien taki defekt, który no trochę utrudnia sam zestaw, gdyż nie wiem, czy widzicie, ale tutaj jest taka dziura. I ja tutaj nic nie zapomniałem, tutaj jest naprawdę taka dziura. I dosłownie ona tak prześwituje. W sumie jest to idealne miejsce, jak mówiłem, żeby zrobić tam dodatkowe miejsce dla pasażera. W sumie możliwe, że kiedyś przerobię ten zestaw. Możliwe. I cóż, mniej więcej on tak się prosto prezentuje. Tutaj jest oczywiście lampa, ale ta lampa, tą lampę można zdemontować i dać policjantowi. A tak to mniej więcej tak się prezentuje. Tył jest troszeczkę niedorobiony. Niedorobiony on jest. Brakuje tutaj zdecydowanie czegoś. Tutaj jest tak zbyt, zbyt pusto. No i taki oto mini spoiler, ale w sumie ten to jeszcze może ujść. I cóż, w tym, w tym zestawie znajduje się tylko jedna minifigurka. Bo po co dwa? Jest to taki oto zwyczajny policjant. No, niczym się nie wyróżnia. Niczym się nie wyróżniający policjant. No. I generalnie temu zestawowi bym tak przydał yy, i samemu radiowozowi. Dałem ocenę takie mocne pięć na dziesięć. Tak, pięć na dziesięć. Jest to zadowalająca ocena, taka pół na pół, bo jednak ten pół, ten zestaw jest dobry, a pół zły. Plus daje nam możliwość na yy, tutaj przerobienie tego i danie tam drugiego miejsca. Więc w sumie to by było na tyle. A więc mam nadzieję, że ta potrójna recenzja Wam się podobała. Piszcie, czy ogólnie chcecie więcej takich recenzji, takich łączonych, bo mam parę takich zestawów, które nie za bardzo yy, są dosyć małe, a mogą, serio, może, możemy tak połączyć, więc piszcie, czy takiego, czy takie coś chcecie, a ja już się z wami żegnam. Był z wami O S i trzymajcie się, do zobaczenia i elo, cześć, siemano.